Ten quest był naprawdę fajny. Witam, jestem Gold i dziś opowiem wam w skrócie to, co wydarzyło się w najnowszym questie, czyli paralogizm. W tłumaczeniu po prostu paralogizm, takie rozumowanie czegoś, co jest niepoprawne. Niemniej upewnijcie się, że wasze ciała są w wygodnej oraz zdrowej dla was pozycji i zapraszam. Początkowo zmierzamy do miasta, w którym zaczęła się niejako nasza przygoda, czyli Mondstadt. Widzimy, że wszystko jest ładnie udekorowane ze względu na nadchodzący Windblume Festival. Oznacza to jednak, że Catherine pewnie jest zajęta, jak to mówi Paimon, nie będzie miała dla nas komisji, ale mimo wszystko do niej podchodzimy i pytamy się, czy coś jednak możemy zrobić lub w czymś pomóc. Ona mówi nam, że niby nic się nie dzieje i nie ma dla nas komisji, ale zauważyła, że ludzie w mieście się dziwnie zachowują. Wtedy jesteśmy świadkami rozmowy między bliskimi sobie przyjaciółmi, gdzie Beatrice, czyli przyjaciółka Queena, mówi mu, że więcej nie chce się z nim spotykać i nie uzasadnia swojej decyzji. Następnie podchodzi do nas Miles, jeden z rycerzy Favoniusza, i mówi, że jakoś ostatnio zmęczony jest, że lunatykuje i ogólnie nie wie, co się z nim dzieje. Następnie patrzymy na Donnę, która w wielkim skrócie podkochiwała się w Dilucu. Jednak widzimy ją rozmyślającą o tym i dochodzącą do wniosku, że Kaeya, który przychodzi obok, jest dużo lepszy. Kaeya jednak unika jej końskich zalotów i idzie do nas. Wtedy prosi nas o prywatną rozmowę. Dodaje, że jest to rozkaz na zlecenie Jean. Idziemy więc do kwatery głównej rycerzy Favoniusza, a tam spotykamy Julę. Ale nie tylko ją, bo okazuje się, że mamy tutaj 4 z 9 kapitanów rycerzy Favoniusza. Mam nadzieję, że znacie strukturę rycerzy Favoniusza, ale jeżeli nie, to już mówię, że mamy głównego mistrza Varkę. Pod nim jest Jean, która pełni jego obowiązki, gdyż tego praktycznie nigdy nie ma w domu, czyli w Mondstadt, a następnie mamy tych 9 kapitanów i oni tam mają jakieś oddziały pod sobą. Niemniej idziemy następnie do Jean, a tam okazuje się, że wezwała nas ona, gdyż mamy być świadkami w trialu, czyli rozprawie sądowej. Normalnie rycerze Favoniusza sami ustalają sprawiedliwość, ale w naprawdę trudnych przypadkach muszą oni zrobić rozprawę wraz z kościołem Favoniusza. A jest to ciężki przypadek, ponieważ okazuje się, że oskarżonym jest jeden z kapitanów, czyli Albedo. Jean dodaje, że proces to w sumie zacznie się zaraz, więc idziemy na specjalną salę przygotowaną do właśnie rozpraw sądowych. Sędzią okazuje się być oczywiście Jean. Kaeya ma za zadanie chronić naszego Albedo, a kapitan logistyki Hota będzie kierować oskarżenia. Dodatkowo mamy jeszcze Dalię, nową postać i jest on diakonem, to jest takie stanowisko w kościele, ale na tej rozprawie pełni funkcję asesora, czyli takiego pomocnika sędzi.
Rozprawa wkrótce zaczyna się. Początkowo Herta mówi, że Albedo jest oskarżany o morderstwo i nielegalne usunięcie szczątek ludzkich. Oczywiście nas to dziwi, a oskarżycielka kontynuując wyjaśnia, że 11 dni temu w środku nocy pewna osoba widziała kogoś, kto ciągnął jakiś obiekt, który potem ta osoba zidentyfikowała jako ludzkie ciało. Tą osobą okazuje się być Beatrice i w sumie potwierdza ona słowa oskarżycielki. Warto przypomnieć, że jest to właśnie osoba, która dziwnie się zachowywała na początku questa. Mówi ona, że widziała kogoś, kto wyglądał jak Albedo i niósł jakąś torbę. Ona uznała to oczywiście za coś podejrzanego, dlatego poszła za Albedo i okazało się, że było to ciało ludzkie, które Albedo zakopał i wtedy użył swojej wizji Geo, aby zatuszować swoje ślady. Albedo jednak mówi, że wtedy pracował w siedzibie Knights of Favonius. Na drugim piętrze jednak nikt nie jest w stanie tego jednoznacznie potwierdzić. Z drugiej strony nie znaleziono żadnych też jednoznacznych dowodów zbrodni, jak na przykład zwłok, a Albedo podtrzymuje, że nikogo nie zabił. Dodaje, że przecież nie miałby nawet motywu. Herta jednak wtedy przechodzi do drugiego oskarżenia. Pewien świadek widział, jak oskarżony, czyli Albedo, pozbywa się ciała dorosłego mężczyzny gdzieś między Dragonspine a Dao Winery 7 dni temu. Co najciekawsze to to, że owym świadkiem okazuje się być Diluc. Potwierdza to, że widział Albedo o 3:40, pozbawiającego się ciała pod klifem. Dodatkowo rozświetlał on swoją drogę wizją Geo. Diluc mówi, że Albedo zakopał ciało pod ziemią. Dwóch świadków nie przynosi wiele szans Albedo na bycie uniewinnionym. Kai jednak pyta, co się stało z tymi dwoma rzekomymi ciałami. Okazuje się, że Diluc poszperał w miejscu, gdzie Albedo rzekomo zakopał ciało i znalazł tam skrzynkę, w której był ludzki ząb oraz kość udowa. Herta mówi, że Albedo mógł użyć alchemii, aby szybciej rozłożyć szczątki ludzkie. Kaja dodaje, że w nocy, kiedy Diluc rzekomo zauważył Albedo, ten powinien być w bibliotece razem z Sucrose. Ta początkowo go broni, natomiast Albedo mówi, żeby tego nie robiła, bo sam się przyznaje, że Sucrose poszła spać. Jak widać, oskarżenia, jak i również alibi nie jest tutaj do końca jasne, jednak Herta zdaje się mieć jeszcze jeden argument. Wzięła ze sobą pewien list, w którym Albedo pisze, że nigdy nie przestał badać ludzi i dalej fascynuje go koncepcja urodzenia oraz śmierci. Mówi tam, że śmierć jest częścią życia. Dodatkowo mówi tam o lokalizacjach przeprowadzania eksperymentu, które pokrywają się z lokalizacjami, gdzie Albedo został rzekomo przyłapany przez świadków. I mimo iż ofiary nie są zweryfikowane oraz sposób, w jaki Albedo ich się pozbył, jest niejasny, to chwilowo zostaje on uznany za winnego. Kiedy Albedo idzie do aresztu, przychodzi do nas Rosaria i mówi, żebyśmy się spotkali z pewną osobą na klifie Starnok. Warto tutaj przytoczyć krótką historię naszej głównej postaci, czyli Albedo, bo mimo iż za dosłownie 2-3 dni wyjdzie jego historia na moim kanale, to musicie wiedzieć pewną rzecz. Jest on synem, a bardziej tworem Rhinedottir, jednej z wiedźm, a zarazem jednym z grzeszników Khaenri'ah.
Panuje ona nad tak zwaną chemią, czyli specjalną alchemią mogącą tworzyć istoty żywe. Stworzyła ona m.in. wilki, Alenasa, ale przede wszystkim Durina oraz tak zwanego Albedo pierwotnego. Dwa ostatnie byty są o tyle ważne, gdyż Durin to smok, który spustoszył Mondstadt podczas kataklizmu, a potem został zabity, ale jego serce wciąż żyje, a w ostatnim letnim evencie Simulanka m.in. Alice powiedziały, że ten wkrótce obudzi się na nowo. Dodatkowo przyzwaliśmy z tej magicznej krainy, można powiedzieć, podróbę Durina, która była stworzona w tym świecie, ale która została przeniesiona na nasz realny świat. I o tym więcej możecie zobaczyć na tym odcinku Simulanki. Niemniej mamy też pierwotnego Albedo, który został określony przez swoją matkę jako nieudany eksperyment i został pożarty przez Durina. Jednak kiedy smok umarł, pierwotny Albedo wydostał się i spotkał się z naszym Albedo. Był on zazdrosny i chciał go zastąpić, ale mu się nie udało, Albedo go pokonał i się go pozbył. Więc rodzina Albedo, jak i sam Albedo, który notabene też umie chemię, jest dosyć dziwna. Dodatkowo Albedo obecnie nie widuje się ze swoją matką, ponieważ ta dała mu pewne zadanie, kiedy ostatni raz się spotkali. Dokładniej było to zadanie, aby odkryć sens tego świata. Ale najważniejsze jest to, co się stało właśnie z Rhinedottir, bowiem ich ostatnie spotkanie było w pewnym lochu, gdzie znaleźli coś o nazwie Serce Naberiusa. Jednak nie wiadomo, co to dokładnie jest. Wracając do questa, jedziemy na klif, a tam spotykamy Ventiego oraz Dalię, który to właśnie nas zaprosił, jak się okazuje. Przedstawia się jako herald Ventiego oraz osoba, która mówi mu, jak przebiega życie w mieście i informuje go o ważnych rzeczach. Dodatkowo przyjaźnią się. Okazuje się, że Dalia chce również pomóc Albedo, tak samo jak Venti, ze względu na to, że nie ma jednoznacznych dowodów na jego winę. Proszą nas oni więc o pomoc. My mówimy, co zaobserwowaliśmy, kiedy weszliśmy do Mondstadt, a w zamian otrzymujemy piłkę do Doko, która będzie służyć jako komunikator. Udajemy się następnie do kwatery rycerzy Favoniusza, a tam Jean mówi, abyśmy razem z Kają poszli zrobić śledztwo. Zaczynamy od zbadania biura Albedo, które mieści się na pierwszym piętrze. Znajdujemy tam książkę, w której są zapiski odnośnie nauki o środowisku, o życiu i alchemii. Okazuje się jednak, że w biurku jest jakiś mechanizm, który chowa ukryty skrawek notatek. Na owym skrawku napisane jest, że Albedo robił jakieś dzikie eksperymenty w ramach projektu, którego nazwy nie jest nam dane poznać, ale który polega na połączeniu Fostering Forces, czyli siły gnicia, i Life Energy, czyli życiowej energii. Wtedy jest powodowany jakiś potężny efekt uboczny. Rozmyślamy nad tym, co Albedo mógł mieć na myśli, ale odkrywamy, że do tego skrawka notatek jest dołączona mapa z zaznaczonymi lokalizacjami, z czego dwie z nich są miejscami, gdzie rzekomo zostały zakopane ciała. Trzecią lokalizacją jest Dragon Spine.
Zamierzamy iść do lokalizacji, a potem powiedzieć Jean, co znaleźliśmy, ale nagle dzwoni do nas Venti. Pyta się, jak tam poszukiwania, a my mówimy mu właśnie to, co odkryliśmy. Venti wtedy mówi, że matka Albedo Rhinedottir była szaloną kobietą, w negatywnym tego słowa znaczeniu. Dodatkowo zdaje się wątpić w to, czy Albedo naprawdę jest niewinny. Padają tam takie słowa jak prawdziwa tożsamość Albedo, a jest to tyle ważne, że wszystko słyszy Miles, czyli jeden z rycerzy Favoniusza, choć teoretycznie się tego wypiera. Następnie udajemy się do wskazanej przez mapę lokalizacji, a tam znajdujemy dziurę, która mogłaby pomieścić ludzkie ciało, ale żadnego ciała tam nie ma. Dodatkowo dziura ta jest dosyć rozwalona, a nie tak jak w poprzednich dwóch lokalizacjach, gdzie Albedo rzekomo miał ładnie wszystko zostawić bez śladu. Następnie wracamy do kwatery rycerzy Favoniusza i mówimy Jean o tym, co odkryliśmy. Ona z kolei informuje nas, że Albedo poprosił o ponowne zrobienie rozprawy. Będzie ona za 2 dni. Co więcej, znowu podsłuchuje nas Miles. I tak za 2 dni rozpoczyna się druga rozprawa, gdzie skład sędziowski, że tak to ujmę, się nie zmienia. Na początku Herta przemawia, że szczątki ludzkie, czyli ten ząb i kość udowa okazały się faktycznie być ludzkie. Dodatkowo zbadali oni, czy są jacyś ludzie, którzy od dłuższego czasu nie są widywani w Mondstadt i analiza szczątków pozwoliła ustalić, kto jest jedną z ofiar. Jest to niejaki 46-letni Hanselman, z zawodu łowca, stan cywilny kawaler. Okazało się też, że 3 lata temu uległ wypadkowi, jego kość udowa miała pewną ranę i ta kość udowa, którą Diluc znalazł w skrzynce, również taką samą ranę miała. Dodatkowo Rosaria podtrzymuje teorię o tym, że użyto alchemii albo magii do szybszego rozkładania się ciała. Dahlia jednak pyta, co z motywem. Wtedy nasza oskarżycielka mówi, że Albedo zrobił to, aby mieć kogoś do eksperymentów alchemicznych, o których pisał. Dodatkowo okazuje się, że jest nowy wątek w sprawie, czyli Donna, która mówi, że widziała Diluca i Albedo i potwierdza to, co mówił nasz koleżka od winiarni. Następnie Jean daje również dowody, które my jej przynieśliśmy, no czyli po prostu te mapy z lokalizacjami. Albedo mówi, że tak, to są jego mapy i on zaznaczył te lokalizacje na mapie. Jednak ten w obronie mówi, że po prostu nikogo nie zabił. Następnie Albedo pyta się nas, czyli podróżników, czy byliśmy w trzeciej lokalizacji. Wtedy mówimy, co tam dokładnie znaleźliśmy. Dodajemy jednak, że miejsce, do którego poszliśmy, było troszeczkę inne od tych dwóch pozostałych, głównie przez to, że nie było zasypane i był po nim widoczny ślad. Herta jednak mówi, że tylko Albedo miał dostęp do tej mapy. Albedo to potwierdza i mówi, że gdyby chciał na siłę udowodnić swoją niewinność, to prawdopodobnie nie przyznawałby się do tej mapy, ale on szuka prawdy, tak jak i my. Okazuje się jednak, że Albedo faktycznie schował rzeczy w tych trzech lokalizacjach. Dodatkowo powiedział, że faktycznie kogoś zabił i zakopał. Herta wtedy o niemało zatańczyła z radości, kiedy winny przyznał się do winy. Jednak Albedo mówi, że nie tak prędko. Wtedy mówi, że kiedyś spotkał nieproszonego gościa w Dragonspine, oczywiście mając na myśli Primordial Albedo. Mówi, że on chciał go zastąpić. Potwierdza to Eula, my i Amber.
Albedo kontynuuje, że ten gość wyglądał dosłownie jak on, no bo faktycznie wyglądał jak on. No i dodatkowo był bardzo niebezpieczny i to właśnie jego Albedo zabił i zakopał, ale sęk w tym, że nie był on prawdziwym człowiekiem. Dodatkowo wtedy niespodziewanie wchodzi druga Herta. Jest to dziwne i zaskakujące. Albedo mówi nam, że w Dragonspine badał pewną rzecz. Smoka Durina, o którym wspomniałem wcześniej. Mówi on jego historię i to, że został stworzony z alchemii, a jego serce, które mimo iż jest w zwłokach, bije coraz głośniej i szybciej. Następnie mówi, że podobnym tworem, który kiedyś wydostał się z jego brzucha, był właśnie Primordial Albedo i był on homunculusem. Herta następnie mówi, że jak to możliwe i w ogóle. Następnie okazuje się jednak, że ta Herta, która weszła, okazuje się być tą prawdziwą, a ta, która oskarża Albedo, okazuje się być podróbką. Okazuje się, że Durin wpłynął na ludzi z Mondstadt i wpłynął na znaczną część tych ludzi i co ciekawe, Herta zaczęła ich niejako kontrolować, ze względu na to, że jest jedyną kopią, a bardziej tworem, który istnieje samodzielnie, bo inni ludzie, co zostanie później wyjaśnione, po prostu zostali opętani, a Herta stworzona. I tak podróbka Herty wkurza się, co powoduje rezonans i rozpoczyna się robić nieciekawie. Gdy wszyscy zaczynają gonić podróbkę, która steruje ludźmi, my zostajemy sam na sam z Albedo. Jeszcze raz mówi, że nikogo nie zabił oraz że wydarzenia w ostatnich dniach są częścią planu, o którym wie naprawdę dużo osób i Diluc, który się dodatkowo domyślił. Więc tak, cała ta rozprawa pierwsza i druga była częścią planu Albedo. Następnie Albedo zabiera nas na zewnątrz. Okazuje się, że całe miasto jest atakowane przez potwory, które są podsycane siłą życiową Durina. Albedo prosi nas o pomoc w bronieniu miasta, co robimy wraz z rycerzami Favoniusza i posiadaczami wizji. Po drodze spotykamy jednak Ventiego, który również jest zamieszany w tą sprawę, a tam Albedo tłumaczy nam, że Durin właśnie przejmuje kontrolę nad ludźmi, ale jednocześnie dwie osoby zostały tam zabite przez potwory z Abyssu i Durin je zastąpił. I to właśnie te podróbki martwych już de facto ludzi Albedo znowu zabił i zakopał. I co nie jest teraz wyjaśnione, ale co wydaje mi się, że najsensowniej jest wpleść właśnie teraz, to to, że podróbka Herty była zrobiona właśnie tak, że najpierw upozorowano śmierć prawdziwej Herty. I przez 6 miesięcy każdy udawał, że Herta nie żyje. W sensie z tych ludzi, którzy byli wcieleni w plan.
I dopiero kiedy sam Durin w to uwierzył, stworzył właśnie podróbkę Herty. No i jest to obecnie taka jedyna podróbka, która istnieje. Inni ludzie są po prostu pod wpływem tej energii życiowej, która manipuluje ich umysły. I tak cała rozprawa Albedo zostaje w końcu wyjaśniona. Następnie okazuje się, że Albedo, zabijając Primordial Albedo, zakopał go w Dragonspine. A to o tyle ważne, że Durin wchłonął jego świadomość i przy okazji całą jego nienawiść i sposób myślenia. Tak więc Durin ma obecnie również pokusę zemsty na Albedo, tak jak Primordial Albedo. Niemniej na pogaduchy będzie czas kiedy indziej, ponieważ czas najwyższy zabrać się do pracy, czyli obrony miasta. Co warto nadmienić, to to, że zarówno Albedo, jak i Venti znają swoje tożsamości. A to ważne, ponieważ praktycznie nikt nie wie, że Albedo jest sztucznym człowiekiem, a bardziej dzieckiem stworzonym z alchemii, a Venti Archonem. Wracając do obrony miasta, widzimy, jak Kaeya i Diluc bronią bramy głównej, co jest bardzo fajne, bo widać, że może nie tak zupełnie, ale choć trochę się pogodzili i się znoszą. Diluc, co ciekawe, mówi, że Kaeya był niewystarczająco nerwowy podczas pierwszej rozprawy i to wzbudziło jego podejrzenia i tak dowiedział się o planie, bo okazuje się, że początkowo nie był on właśnie częścią tego planu. My jako podróżnicy z kolei patrzymy tu i ówdzie i pomagamy tu i ówdzie. Wszyscy mieszkańcy Mondstadt po prostu robią swoją robotę. Następnie Albedo tłumaczy nam, że mimo iż o planie nie wiedzieliśmy, to byliśmy bardzo istotnym trybikiem w nim. Ufał, że będziemy chcieli dowiedzieć się prawdy, jednocześnie, że nie zdradzimy prawdziwej tożsamości Albedo. Albedo jednak potem podkreśla, że za całą tą nienawiścią stoi świadomość Primordial Albedo, którą Durin wchłonął. Warto też nadmienić, że Primordial Albedo jest nazywany przez Albedo jako Subject 2, czyli podmiot drugi. Po tej krótkiej przerwie od walki dalej pomagamy mieszkańcom Mondstadt, a dodatkowo pomagamy Julii znaleźć dzieciaczka Klee, ale okazuje się, że podczas walki ona przychodzi i robi niemałą robotę i Albedo liczy, że następnym razem również ochroni Julę. Hehe. Kiedy walka się kończy w całym Mondstadt, idziemy na plac główny, a tam Jean mówi, że odegraliśmy swoją robotę świetnie, zresztą tak jak wszyscy inni wmieszani w plan. Ludzie idą odpoczywać, a wtedy przychodzi Venti, który mówi, że podczas najazdu szwendał się tu i ówdzie i poza granicami miasta słyszał samotny, smutny dźwięk wkurzonego dziecka. Albedo mówi, że był to najprawdopodobniej Durin, zapomniany de facto przez swoją matkę. Bo przypomnijmy, że 500 lat sobie jego zwłoki leżały pod Dragonspine i obecnie, zwłaszcza po wchłonięciu Primordial Albedo, jest wrogo nastawiony do naszego Albedo i prawdopodobnie uważa, że jeżeli wyeliminuje tego naszego Albedo, to wiecie, będzie tym jedynym dzieckiem swojej mamusi i ona będzie go kochała i poświęcała uwagę. Okazuje się jednak, że Fonia, czyli jedna z ludzi zmanipulowanych Durinem, podsłuchuje nas, ale my ją łapiemy. Następnie udajemy się do siedziby rycerzy Favoniusza. Tam Albedo mówi nam, że plan jeszcze się nie skończył i chce, aby Venti zrobił potrójną konferencję. Jest to specjalne spotkanie Barbatosa, czyli Ventiego, Anemorkona, maga z W domyśle Alice oraz kogoś, kto przedstawia zarówno Kościół, jak i rycerzy Favoniusza. I taką osobą jest sam pomysłodawca tej idei, Varka, wielki mistrz rycerzy Favoniusza. I tutaj mamy pokazane ich sylwetki. Venti dzwoni do Varki, ale okazuje się, że ten jest w nieciekawej sytuacji, gdzie, jak to sam mówi, chcą go przerobić na mielonkę. A to ciekawe, ponieważ obecnie wiemy, że jest on w Snezhnaya, a dokładniej w Nod-Krai. Tak więc nie jest nam dane porozmawiać z Varką, natomiast Venti dzwoni do Alice. Ta oczywiście odbiera, a kiedy słyszy, że Albedo chce z nią porozmawiać, zjawia się osobiście, ale jako jakiś pluszak Dodoko. Albedo prosi nas wtedy, abyśmy przynieśli coś z jego pokoju. Kiedy tam idziemy, okazuje się, że w pokoju ktoś jest. Dokładnie jest to Durin, ale wersja mini. Oczywiście jesteśmy zdziwieni tym faktem. Przy ostatnim evencie z Simulanką zakumplował się on z Wandererem i z nim podróżował. Mini Durin mówi nam, że od kilku dni jest w Mondstadt, ponieważ Albedo obiecał mu, że to właśnie on będzie tym Durinem, którego zamierza wskrzesić. Dodaje, że Wanderer o wszystkim wie i go po prostu puścił. Kiedy Paimon jednak mówi, że przecież Mini Durin jest istotą żywą i jak niby ma Albedo wskrzesić coś, co jest żywe, on odpowiada, że chodzi mu o to, aby Durin został człowiekiem, tak jak Albedo. Durin podkreśla, że wtedy Albedo oraz on sam będą jedynymi istotami stworzonymi za pomocą alchemii, które przybrały ludzką formę. Kiedy o tym się dowiadujemy, idziemy z powrotem do Albedo i Alice na spotkanie, które odbywa się w pokoju, gdzie mamy Imaginarium Theater. Oczywiście mam nadzieję, że wiecie, że jest to taka, powiedzmy, że kryjówka Hexenzirkel. Taki tajny pokój tych wiedźm. Albedo prosi Alice i całe Hexenzirkel, które jest właśnie reprezentowane przez Alice, która notabene jest matką Klee, jakby ktoś zapomniał, o trzy składniki. Mięso nieśmiertelnego potwora z Mare Jivari, czyli z takiej lokalizacji w Natlan, porcję czegoś, co nazywa się Embryo, którą ma jego matka Rhinedottir i co ciekawe, jest to materiał, z którego ta stworzyła potwory w przeszłości. Dodatkowo prosi o pozwolenie o zabicie oryginalnego Durina w celu uzyskania od niego krwi. Albedo następnie potwierdza przypuszczenia Alice o tym, że chce stworzyć życie. Mówi, że obecny Durin, który leży w Dragonspine, ma wielką siłę, jak i również wielki gniew i jest bardzo niebezpieczny. Mówi, że w każdej chwili może się odrodzić. Może to być za rok, za dwa, za 3 sekundy albo za milion lat. Mówi, że nie może dopuścić do takiej sytuacji, dlatego ma plan, aby go odrodzić sztucznie w formie człowieka z duszą mini Durina z Simulanki, ale jednocześnie z krwią oryginalnego Durina z jego serca, które dalej bije. Wtedy też wyjaśnia nam, że te notatki o tym, że połączenie czegoś gnijącego jak właśnie embryo i coś z tą wielką siłą życiową jak mięso nieśmiertelnego potwora stworzy efekt, który jest w stanie stworzyć człowieka. Alice mówi, że spoko, załatwi dla niego wszystkie te rzeczy, ale pod jednym warunkiem.
Będziemy musieli przejść próbę wiedźmy Hexenzirkiel. Albedo prosi nas o pomoc, a my oczywiście się zgadzamy. Wtedy zostajemy pomniejszeni do wielkości pionka szachowego i walczymy na szachownicy, która cały czas była przed Alice. Oczywiście próba rozpoczyna się, a pionki szachowe zamieniają się w przeciwników, których z Albedo z łatwością pokonujemy. Jednak kiedy myślimy, że to wszystko, okazuje się, że zjawia się kolejny mag, Barbeloth. Notabene jest to mistrz Mony. Pomijając narzekanie na swoją formę, którą przybrała, to mówi nam ona, że teraz ona będzie nadzorować drugą próbę. Oczywiście tą próbę również przechodzimy, choć już z większym trudem. Barbeloth po tym, jak jest pełna podziwu, że przeszliśmy próby, niestety od razu zmyka. Alice za nią przeprasza i również nam gratuluje. Wróciwszy do normalnej formy, Albedo dostaje potrzebne rzeczy, a potem zaprasza nas do Dragonspine, aby zabić oryginalnego Durina, a dokładniej wyciągnąć jego serce. Na miejscu Albedo przechodzi od razu do rzeczy. Paimon wtedy pyta się, kim jest dla niego Durin, a ten odpowiada nam o tym, że są jednym typem alchemicznych stworzeń, ale nie czuje z nim więzi. Dodatkowo wspomina, że mini Durin po prostu chce zastąpić obecnego złego Durina. Albedo mówi jeszcze, że chce chronić Mondstadt i wtedy serce zostaje wyjęte, a dokładniej rdzeń tego serca. Albedo następny dzień dziękuje nam, że towarzyszyliśmy mu i każe pobawić się na festiwalu, kiedy to on będzie przygotowywał wszystko, co jest potrzebne do tego eksperymentu. Czekamy więc 2 dni, podczas których bawimy się na festiwalu. Następnie spotykamy się na placu Mondstadt z Ventim i Jean. Nasza przewodniczka dziękuje Ventiemu, a ten zostaje gwiazdą Windblume, czyli takim tytułem tej zabawy. Ten zgarnia pochwały i cieszy się, bo oznacza to darmowe drinki. Następnie zaczyna grać melodię, ale w międzyczasie Albedo rozpoczyna transformację Durina. Co ciekawe, Mona pokazuje konstelację, której nie ma w grze, no chyba że jest to lekko zdeformowana konstelacja Razora albo Amber, ale jeżeli nie, to możliwe, że właśnie jest to Durina konstelacja. No właśnie, Durina, który właśnie powstał. Eksperyment najprawdopodobniej się udał, bo widzimy, jak ten smok malusi zmienia się w chłopca. Następnie przychodzi Albedo i opowiada nam o tym, co się właśnie wydarzyło. Mówi, że tak, eksperyment się powiódł, jednak mini Durin potrzebuje teraz trochę odpoczynku, ponieważ jego nowe ciało jest jeszcze niestabilne. Dodatkowo Albedo powiedział, że zrozumiał i zrobił zadanie, które zleciła mu Rhinedottir, czyli jego matka, a dokładnie chodzi o zadanie o to, aby zrozumieć ten świat. Mówi, że zrozumiał, że nie chodzi o to, aby być żywym, a o to, żeby żyć, doświadczać relacji z ludźmi i takie tam. Następnie rozmowa schodzi na temat jego matki, a on mówi, że nigdy nie widział jej twarzy.
To jest zastanawiające, bo to może oznaczać, że albo nosi jakąś maskę, albo nigdy osobiście jej nie spotkał. Niemniej uważa, że dobrze żyje z wiedźmą Hexenzirkel i pewnie znalazła tam odrobinę spokoju po tym, jak połknęła Naberiusa. Bo na początku filmu przypominałem, że Rhinedottir faktycznie spotkała coś takiego jak serce Naberiusa i było to wtedy ostatnie spotkanie Albedo i jego matki. Paimon jednak pyta się, kim jest Naberius. Albedo jak gdyby nigdy nic, mówi, że jest to po prostu jeden z cieni Phanesa. Dokładniej Ruler of the Life, czyli władca życia. Czaicie, jesteście grzesznikiem Khaenri'ah, jednocześnie należycie do Hexenzirkel, czyli najbardziej tajemniczej organizacji na ten moment w Genshin Impact, o której wiemy de facto najmniej. I jeszcze jesteście jednością z cieniem Phanesa, Naberiusem, który stworzył m.in. pierwszego Hydro Archona, Egerię. Niesamowite. Następnie Albedo mówi, że w sumie na niego już pora i musi iść do siedziby rycerzy Favoniusza, ale za to spotykamy Ventiego, który dziękuje nam, że pomogliśmy w planie oraz daje nam coś od Hexenzirkel. Nie jest nam dane poznać, co to jest, choć są to jakieś składniki, niemniej są one zawinięte. I quest stety niestety kończy się tutaj, tym, że zapraszamy Ventiego na drinka do tawerny. I teraz parę słów oczywiście ode mnie. Osobiście uważam, że quest miał naprawdę wielki potencjał i mimo wszystko był fajny. Choć szczerze trochę słabo, że na przykład nie zobaczyliśmy imitacji Primordial Albedo. Szkoda, że nie zobaczyliśmy Rhinedottir, nawet w formie Dodoko. Szkoda, że też Varka powiedział trzy zdania i to tyle, co go widzieliśmy i słyszeliśmy. No i przede wszystkim trochę szkoda, że nie poznaliśmy Durina jako człowieka i niestety mam przeczucie, że tak będzie przez następne jakieś pół roku. Niemniej sam pomysł na quest był naprawdę ciekawy, uważam, że to był bardzo fajny quest i czekam na kolejne. Czekam na quest z Dainsleifem. Możecie dać swoją opinię na temat tego questa, chętnie ją poznam. Tymczasem z mojej strony byłoby to wszystko. Zapraszam jeszcze raz na serwer Discord, link w opisie, a tymczasem żegnam się z wami, miłego dnia, czy kiedy tam oglądacie, dobrych wiszy i adios.